Mareckie Inwestycje Miejskie to spółka komunalna, która zarządza jednym z najbardziej nowoczesnych kompleksów sportowo-rekreacyjnych w Polsce. Stadion piłkarsko-lekkoatletyczny, kompleks boisk wielofunkcyjnych, miasteczko ruchu, hala sportowa, basen czy zielony dach pełen roślinności. Wszystko to tworzy przestrzeń wspierającą aktywność fizyczną i ekologię.
Kiedy powstał pomysł na Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne, od samego początku wiedzieliśmy, że ma to być projekt i obiekt innowacyjny. I tak się stało. Został w taki sposób zaprojektowany i wybudowany. Dziś kompleks łączy sport, edukację i kulturę, a korzystają z niego codziennie tysiące dzieci, młodzieży i osób dorosłych.
Przed wdrożeniem rozwiązań cyfrowych borykaliśmy się z różnymi wyzwaniami. Dokumenty były przechowywane na różnych dyskach, w rejestrach, w plikach Excel. Zarządzanie nimi zajmowało mnóstwo czasu, a część procesów, takich jak składanie wniosków kadrowych, była bardzo czasochłonna.
W Mareckich Inwestycjach Miejskich na początku wdrożono oprogramowanie finansowo-księgowe, następnie kadrowo-płacowe, program do obsługi elektronicznego obiegu dokumentów oraz portal pracowniczy. Rozwiązania te pozwoliły zautomatyzować procesy we wszystkich tych obszarach, zapewniając szybki dostęp do danych z każdego miejsca.
Współpracując z Mareckimi Inwestycjami Miejskimi, mierzyliśmy się ze specyficznymi wyzwaniami zarządzania wieloma obiektami jednocześnie. Razem z panem Piotrem, prezesem firmy, ustaliliśmy kluczowe potrzeby. Dopasowujemy rozwiązania Symfonii we wszystkich obszarach działalności spółki. W taki właśnie sposób pracujemy z klientem na co dzień, cyfryzując procesy.
Nasza spółka zarządza nie tylko naszym flagowym obiektem Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym, ale też innymi obiektami edukacyjnymi, sportowymi, rekreacyjnymi, stadionem, basenem, salą widowiskową, które są rozmieszczone w całym mieście Marki. Potrzebowaliśmy wdrożenia systemów informatycznych, zautomatyzowania pewnych procesów, żebyśmy mogli dalej się rozwijać. Dzięki cyfryzacji każdy nasz pracownik, niezależnie od tego, w którym miejscu w Markach pracuje, ma szybki dostęp do danych, ma szybki dostęp do informacji. Oszczędzają w ten sposób czas, ale też usprawnia to funkcjonowanie całej firmy.
Dzięki integracji systemów Symfonii zyskaliśmy w marketingu pełną kontrolę nad budżetem i wydatkami. Mam bieżący wgląd w faktury, koszty kampanii, realizację budżetu rocznego i, co ważne, umowy z partnerami, bez szukania w plikach, angażowania księgowości. A to naprawdę oszczędza czas, ogranicza papierologię i pozwala reagować od razu, zanim błąd, drobny nawet, przerodzi się w kosztowny problem.
Z tymi tabletami to teraz jest dużo łatwiej. Jak coś trzeba załatwić, to wystarczy się zalogować i wszystko mam na miejscu. Nie muszę biegać do biura z papierami, a wszystko idzie szybko i sprawnie.
Dzięki wprowadzeniu nowych technologii i automatyzacji procesów praca w dziale kadr i płac stała się znacznie łatwiejsza. Wszystko, co kiedyś robiliśmy w Excelu lub na papierze, jak chociażby tworzenie grafików pracy, teraz odbywa się cyfrowo.
To usprawnienie pozwala nam przeznaczyć zasoby ludzkie na bardziej strategiczne zadania, zamiast tracić czas na ręczne wypełnianie dokumentów.
Kluczowe dla mnie przy prowadzeniu firmy jest uporządkowanie procesów biznesowych, a także bezpośredni, szybki dostęp do zgromadzonych danych. Dzięki wdrożeniu systemu Symfonia właśnie takie możliwości mam. Nie muszę prosić innych pracowników o przygotowanie analiz, raportów, zestawień. Mam do tego sam bezpośredni dostęp. Mareckie Inwestycje Miejskie to nie tylko zarządzanie infrastrukturą, ale także tworzenie przestrzeni, która realnie wpływa na jakość życia mieszkańców miasta Marki. Dbamy o to, aby nasze obiekty były nie tylko funkcjonalne, ale również przyjazne dla środowiska i dostosowane dla potrzeb społeczności lokalnej.
Odkryj możliwości Symfonii i dołącz do firm, które usprawniają swoje procesy i patrzą w przyszłość.